Kiedy myślimy, czy mówimy o Matce Czackiej, myślę, że trzeba spojrzeć na matkę z dwóch stron. Była to osobowość niezwykle bogata. Najpierw jako na człowieka, człowieka głębokiej wiary, człowieka niezwykle oddanego Panu Bogu, bardzo prostego, o głębokim poczuciu realności, człowieka żyjącego jakby tu i teraz. To jest jakby jedna strona matki. A druga strona to pionierka spraw tyflologicznych w Polsce. Jest rok 1876, 22 październik, matka Czacka przychodzi na świat w Białej Cerkwi, obecnie to są tereny Ukrainy. Już przychodzi w rodzinie o głębokich tradycjach i religijnych, i patriotycznych. Pradziadkiem był Tadeusz Czacki, twórca Liceum Krzemienieckiego. Wujem był Włodzimierz Czacki, kardynał Włodzimierz Czacki, dyplomata w Watykanie. W wieku 6 lat matka wraz z całą rodziną przenosi się z ukochanej Ukrainy do Warszawy. I jest to, myślę, głębokie przeżycie dla matki, dlatego że uwielbiała Ukrainę, uwielbiała tamte tereny, naturę, zapachy, słońce, a nagle znalazła się w miejscu, gdzie są mury i maleńki ogródek. Rodzina Czackich właściwie od dłuższego czasu miała problemy z krótkowzrocznością i matka też była wożona do różnych specjalistów. Była też w Poznaniu na oddziale oftalmologicznym. I ponieważ tam stwierdzono, że nie grozi nic, jakby dla wzroku nie ma żadnego zagrożenia, to rodzina zaczęła wprowadzać matkę w towarzyskie życie tamtych sfer. Matka pochodziła z rodziny arystokratycznej, wobec tego uczęszczała na różnego rodzaju przyjęcia, bale i tym podobnie. W czasie wakacji wyjeżdżała do ukochanego Wołynia i jeździła konno. Matka bardzo lubiła jeździć konno. I bracia zauważyli, że pokonując już przeszkody, jakby źle wymierza odległości.
W wieku 22 lat, właśnie jeżdżąc konno, matka spada z konia, odkleja się siatkówka i następuje proces utraty wzroku. Było to głębokie przeżycie dla całej rodziny Czackich. W pewien sposób jakiś no wstyd też, bo to rodzina arystokratyczna. Zaczęli Różę wozić od lekarza do lekarza, szukając pomocy. Natomiast Róża też to przeżyła, zamknęła się na 3 dni w pokoju i myślę, że walczyła i z Panem Bogiem, i z sobą samą, co zrobić z życiem, które tak nagle zmieniło się totalnie. Jakby weszła w ciemność. Róża zrozumiała, że jest to wezwanie dla niej, wezwanie do zajęcia się niewidomymi. Tutaj pomógł doktor Gepner, który powiedział dość wyraźnie: niech panienka nie pozwoli się wozić od jednej sławy do drugiej, tu się już nic nie da zrobić, trzeba się zająć niewidomymi w Polsce. A sytuacja niewidomych wtedy w Polsce była dosyć, dosyć trudna, byli z reguły żebrakami. Matka odczytuje to jako wezwanie rzeczywiście do służby niewidomym i bardzo świadomie podejmuje pracę nad własną rehabilitacją i nad zdobywaniem wiedzy, jak pomóc niewidomym. Wyjeżdża do Francji, do Austrii, do Niemiec. 10 lat trwa proces jakby przygotowywania się do tego momentu, który był niewątpliwie bardzo istotny dla i Kościoła Polskiego, i dla ojczyzny. W 1911 roku matka zakłada Towarzystwo Opieki nad Ociemniałymi w Warszawie. Powstaje taka bardzo skromna szkoła, warsztaty, patronat. Patronat, czyli opieka nad niewidomymi na terenie miasta. W 1915 roku matka wyjeżdża na 2-3 tygodnie na Wołyń do brata Tadeusza. Tak myśli, że będą to 3 tygodnie. To są 3 lata obecności tam, lata, które jakby wywarły niezwykły wpływ na życie matki, bo pokazały dużo głębszy nurt pomocy niewidomym, to znaczy nie tylko, żeby dać im edukację, ale żeby uczynić niewidomego apostołem wśród widzących.
Matka odkrywa, że ważne jest to, żeby niewidomi też umieli przyjąć swoje kalectwo, zaakceptować życie po ciemku, a to można dokonać tylko jakby w łączności z Jezusem, i decyduje się na założenie zgromadzenia, któremu nadaje nazwę Franciszkanki Służebnice Krzyża. Krzyż tutaj jako służba krzyżowi właśnie w niewidomych. Wraca stamtąd w roku 1918 i w Warszawie już za zezwoleniem kardynała, arcybiskupa Kakowskiego przyjmuje pierwsze kandydatki do zgromadzenia. Trzeba powiedzieć, że właściwie nowy jakby nurt w życiu matki zaczyna się w 22 roku, kiedy tutaj dostaje darowiznę niewielkiego skrawka ziemi pod Warszawą w Laskach. I tak się tworzy dzieło Lasek, też przy współpracy księdza Władysława Korniłowicza, który wskazuje jakby kolejny nurt służby niewidomym na duchu. W 24 roku ksiądz Korniłowicz nadaje temu dziełu nazwę Triuno. Ma ono za cel oddawanie chwały Bogu w Trójcy Świętej Jedynemu. Druga sprawa jest to współpraca trzech grup dla dobra niewidomych, a mianowicie sióstr, osób świeckich i samych niewidomych. I trzecia sprawa, dzieło to ma charakter edukacyjny, apostolski i charytatywny. No i lata międzywojenne jest to niezwykły rozkwit dzieła. Powstają internaty, szkoły. Okres wojenny jest okresem, gdzie matka bardzo czynnie uczestniczy w tym, co się dzieje w kraju. Na terenie Lasek powstaje szpital powstańczy. Z powodu tego, że prawda, jest wojna, też tu Laski doświadczają tego, co się wydarza w całym kraju, mianowicie wiele rzeczy jest zniszczonych. Matka do tego bardzo realistycznie podchodzi, mówi, no ostatecznie nic się nie stało, kilka szyb wyleciało. Lata 50. matka przekazuje zarząd zgromadzenia już w ręce następczyni, a sama uczestniczy w życiu i dzieła, i zgromadzenia poprzez cierpienie. Umiera 15 maja 1961 roku w opinii świętości.
Na której matka pisała notatki osobiste i czasem w notatkach, jak czytamy, jest, musi wrócić kolejnego dnia i nie pamięta, bo to jest maszyna normalna, więc matka nie widziała, na czym skończyła, prawda?
W którym momencie, tak. A tu brajlowską mamy.
Maszyna brajlowska.
O to właśnie.
Matka podpisywała się używając takiej oto dość prymitywnej, ale i tu wtedy miała, prawda, no, granice wyznaczały, jak ma się podpisać matka. Książeczkę dla kochanej Rózi Czackiej, książka po babuni.
O, po babci Sapiehowej.
Po babci Sapiehowej.
Po babci Pelagii.
Babci Pelagii.
Tak.
Tak, tu jest pióro i to, gdzie matka podpisywała się. Klucze, które matka używała i książka brajlowska. W Laskach jest około, myślę, 150 chyba wychowanków. Jest wczesna interwencja, czyli pomoc rodzicom, którzy mają małe dzieci niewidome, takie jeszcze przedprzedszkolne, rodzicom, którzy przyjeżdżają tutaj z dziećmi i otrzymują fachową pomoc, specjalistyczną pomoc, jak się zająć dzieckiem, jak przygotować to dziecko do przedszkola, a potem do szkoły. Jest tutaj przedszkole, jest szkoła podstawowa, jest gimnazjum, są szkoły zawodowe, nauka masażu, no i dział potem absolwentów, gdzie pomagamy, także towarzyszymy tym wszystkim, którzy opuścili Laski, a jeszcze potrzebują różnego wsparcia, czy pomocy, czy pokierowania. Oprócz tego zgromadzenie podjęło pracę misyjną w Indiach, gdzie służymy niewidomym, w Rwandzie i na Ukrainie.